Witam Was serdecznie. Jesteśmy na jedenastce. I na jedenastce, żeby pomyślał, że pole równe, że tu nie ma możliwości, żeby coś było suchego. Proszę bardzo. Już pierwszy plac zabrał żniwo, tylko trochę o kawałek lepszej ziemi. I już sobie pszenica poradziła. Tu już wjeżdżamy i jest odcięcie. Jeszcze nie. Jeszcze nie jest tutaj ziemia uratowana. Tu mamy ten pasek taki ciemniejszy, gdzie tu się nakłada właśnie belka. No i tu już jedziemy takim, w sumie to taka 3B. Właśnie są takie 3A, 3B, trójki. I tylko takie pagóreczki, kawałek tegoś, ale widzę, że pszenżyto obok jest. Inaczej sobie poradziło. Tylko pytanie, jak wiecie, u mnie przez miedzę już jest kawałek innej ziemi. Bo właśnie pytanie brzmi o tą inną ziemię, czy czasami tutaj nie ma. A nie, no ja za wolno jadę, coś tutaj sobie przy... Choć pszenżyto chyba bardziej jest odporne i tutaj już mamy ciapkę taką jaśniejszą. To przez siebie zawsze inaczej widać. Ciapkę jaśniejszą, to jest niedolany azot, tu również już złapało. No i powoli, <clears throat> nawet na równym kawałku też ją bierze. Też ją bierze. Tu właśnie jest niedolany azot, taki punkt, który ja sobie rozłączam, można powiedzieć, ustawienia w nawigacji, że nie chcę, żeby mi tego paska dolewało i bo to jest chyba 50 cm, może miejscami metr, a będzie leżeć. I tu jest też czwórka i tu też już ją łapie. Łapie, także na moich kawałkach, jeśli w najbliższych ciągu 2-3 dni nie przyjdzie 20, 30, 40 litrów wody, to tak już jest strata w plonie, no bo każde takie wyschnięcie, przypalenie to jest strata w plonie. Już mi się bateria wyładowała, także tutaj póki jeszcze coś widać, chciałem wam pokazać, że mimo, że równy kawałek, wydawałoby się, że dobra ziemia, nie, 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 nie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Może kiedyś to w mniejszym stopniu będzie widoczne, ale na dzisiaj jeszcze nie. Także pozdrawiam was serdecznie.